Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z gry Civilization pięć. Jest to niestety już piąte podejście do tego odcinka, ponieważ cały czas wywala mi komputer, nie wiem generalnie o co chodzi. Ale, ale cóż, ale tak, tutaj mamy problem, ponieważ ci już dwa razy założyli mi miasto, ale dwa razy udało mi się ich powstrzymać, więc... Yy, więc jest szansa, żeby powstrzymać ich, nie założyli tego miasta. Podejdę sobie tutaj. Yy, zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Tym już będę szedł tutaj, bo trzeba będzie podbić to miasto jakby co. Tutaj się zaraz arkebuzerzy zrobią, to pamiętam. Co tutaj? Tutaj już chyba wszystko było zrobione, ci zaraz umrą niestety. Ci się tutaj leczą, tutaj wszystko jest ok, ewentualnie tutaj można by coś kupić, ale mam za mało pieniędzy, więc się nie opłaca. Bierzemy następną turę. Mam nadzieję, że już tym razem nie wywali mi tego odcinka, ponieważ to jest ostatnia rzecz, jaką nagrywam przed... Tak, tak, już wiem. To jest ostatnia rzecz, jaką nagrywam przed formatowaniem dysku, ponieważ będę to robił. Postaram się wszystkie save'y skopiować i tak dalej. W ogóle zobaczymy, jak to tam mi wyjdzie. Mam nadzieję, że nic nie stracimy. Ewentualnie zrobimy czwarty sezon ze Spora czy coś. Nie wiem, jakie save'y jeszcze mogę stracić. Najbardziej się obawiam stracić save'y z Hearts of Iron, z Hearts of Iron. Ale chyba tutaj akurat mi to nie zagraża, ponieważ to jest gra, której nawet nie trzeba instalować, tylko się ją po prostu ma na dysku, a ja ją mam na dysku zewnętrznym, którego akurat formatować nie będę, więc myślę, że akurat save'y w większości gier powinny mi przetrwać. Już ja się ruszam, jeszcze ja się nie ruszam. Niestety, ale tutaj mi przypłynął ten gościu, zaraz go tutaj ogarniemy, zobaczymy jak tutaj, czy oni się założą tutaj, czy się nie założą tutaj. Chyba nie, skoro oni się już ruszyli, chyba tak, bo oni byli tu, skoro się ruszyli tutaj, to nie założą tego miasta, więc jest naprawdę fajnie. Uda mi się ich powstrzymać, będę miał robotników, niestety nie osadników, no ale robotników zawsze, zawsze fajnie mieć. I to bardzo, bardzo dobrze. No kurna mać. Dobra, wbijaj tatu. Mamy robotników. Jeszcze sobie podejdziemy tutaj, ci będą atakować, powiedzmy. O shit, nie tu chciałem, shit. Shit, nigga. Shit. Hmm, ci sobie podejdą tutaj, powiedzmy. Myślę, że taką ekipą tutaj damy radę już. W takim razie ten sobie bije tutaj, bo ci mogą już stąd strzelać w ogóle, z tego co widzę. Hmm. Cześć. Szczelcie do nich. <laughs> Papa. No, ogólnie, ogólnie spoko. Co my tutaj mamy zrobić? Tych wypadałoby tutaj pobić. Ten sobie tu przyjdzie. Tego się tutaj zastrzeli. Teraz nie ten, teraz czas na działka, które działa. One to akurat wystrzelą do niego równo. Jebut, jebut, pięknie. Już nie żyją? A to pięknie w takim razie. To nieźle, nieźle.
Co my tutaj chcemy zrobić? Szczerze mówiąc nie pamiętam, co ja chciałem tutaj zrobić. Czy tutaj zaatakować to miasto, czy które, które ma mniej defa? To ma mniej defa. To najpierw zaatakujemy to miasto. W takim razie tutaj tymi się gośćmi tutaj udam. Chociaż czy ja wiem, czy już jest sens atakować to miasto? Nie, jeszcze nie. Wiecie co zrobimy? Musimy się tutaj jakoś bardziej obudować, ponieważ z mojego doświadczenia, z tego, że grałem wcześniej na tym samym save'ie, tylko no wiadomo, mówiłem, wywaliło mi grę, to wiem, że oni zaraz będą dość mocno kontratakować, więc, więc zaraz coś ogarniemy. Tutaj sobie pierdzielnę lansjerów, bo, bo co, bo czemu nie? Mam sporo koni, więc sobie mogę na to pozwolić. Czy gdzieś jeszcze coś ten? Chyba nie, dobra, w takim razie bierzemy następną turę. Obawiam się też save'ów z, Civiliza- z Civilization właśnie, ale wydaje mi się, że one nie powinny być jakieś aż takie straszne. Jeśli nie, nie są w Steam Cloudzie, nawet nie mam zamiaru tego sprawdzać. Po prostu założymy sobie nową grę, ponieważ tutaj i tak już szczerze mówiąc chyba jestem udupiony. No taka prawda, no jestem udupiony, mam wojnę z prawie każdym, więc to jest masakra. No i, i cóż, po prostu wolałbym zacząć od nowa. I słuchawki mi tutaj spadły, wybaczcie mi ten hałas tutaj cały. Teraz już ja, jeszcze, jeszcze nie ja, niestety. Ale hałasuję słuchawkami, a, ale to nieprofesjonalne, przepraszam was. Dobra. Już, teraz czekamy tylko na, na ruch, aż będę już się mógł w końcu ruszyć, bo to troszeczkę trwa. Niestety strasznie mnie to ostatnio denerwuje, ale komputer mi się grzeje masakrycznie. Mam nadzieję, że już niedługo wszystko będzie z nim ok. Zaraz będę go musiał odkurzyć. Odkurzę go sobie ładnie przed formatowaniem dysku, żeby był ładny i chodził naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że skoczą mi F P S-y i wszystko to mi skoczy. W górę oczywiście. I że poprawi się jakość dzięki temu. Nie, na pewno to nie będzie jakoś super ekstra, strasznie dużo, dużo lepsze, du, dużo lepsza jakość, ale na pewno dużo, dużo lepsza. No bo mimo wszystko ten komputer jest stary i zgrzybiały, jak się go odświeży, to będzie po prostu lepiej. Aha, oni tutaj już właśnie przystępują do kontrataku. Bez sensu się nimi tutaj ruszyłem, bo poprzednio właśnie ich straciłem przez to, że oni ci... Nie, straciłem nawet arkebuzerów, bo chciałem się nimi tutaj zasłonić, ale oni mnie po prostu zniszczyli, więc będę stał tutaj, gdzie stoję, a może nawet gdzieś spierniczę. Na przykład do miasta, o to by było dobre. Spierniczę do miasta, mam nadzieję, że ci tutaj przeżyją. Co z tym? Ten kolejnego tutaj zabiję sobie, bo czemu nie? Jak się podexpi, damy mu lepszy te... lepsze ostrzeliwanie celów lądowych. Tutaj działa, działa nie mogą strzelić, tak? Nie mogą, nie mają zasięgu. W takim razie nic nie róbcie działka. Czy to jest koniec tego, tych moich możliwości wszystkich? Czy ja tutaj nic nie mogę zrobić? Tutaj zaraz będę miał arkebuzerów, tutaj działa za trzy kolejki, tutaj lansjerów za cztery lansjerów, czy ciężko zbrojnych? E, ciężko zbrojnych. Tutaj będę miał arkebuzerów. Tutaj będę miał też lansjerów. Dobra, czyli armia mi się tworzy, armia mi się tworzy, fajnie. Tyle dobrego, tylko że dobre jest to, że na razie ja właściwie prowadzę wojnę tylko z tymi mm, z Syjamu, tak? Bo to jest Syjam, tak mi się wydaje, że to jest Syjam, ci, z którymi prowadzę właśnie wojnę. Bo ogólnie raczej, raczej reszta mnie nie atakuje. Niby jest wojna, ale A taka wojna to nie wojna, gdzie się nie atakujemy. To tak jak wojna francusko-niemiecka, gdzie stali sobie na granicach. Niby tam jakieś pojedyncze szturmy raz na miesiąc były, ale wiadomo. Jak to było. E, dobra, co my tutaj mamy? Czy... Aha, jeszcze nie jest moja kolejka, szkoda. Przydałoby się, żeby już była moja kolejka, no ale dobra, trudno, jakoś to przeżyję. A tak, tak, Syjam. Pole należy do Syjamu, tutaj mamy napisane, że pole należy do Syjamu, to, to, to spoko w takim razie. W takim razie prowadzimy wojnę z Syjamem, ale na szczęście tylko z Syjamem, co jest dużo fajniejsze. O, ktoś tam mi update'nął się, tak? Ci? Co wy tutaj ma-, macie? W terenie trudnym, bo oni są chyba w trudnym terenie, ja nie wiem, w sumie nie znam się. Ale dobra, tam strzelamy tutaj. Nie wiem, czy to jest jakieś super ekstra, czy, czy nie, ale... No ale strzelamy, dobra. O, ja pierniczę, <laughs> ten to ich skosił. Ci tutaj ich do ten i ci jeśli dadzą radę, to ich dopierniczą po prostu. <laughs> To już właściwie chyba zająłem miasto, czy nie? Nie, o cholera, dopiero jeszcze jedną, jed-, jeszcze jedną kolejkę w takim razie. Ale i tak naprawdę, naprawdę fajnie. Tutaj też lansjerów, tam gdzie będę mógł lansjerów, tam sobie porobię lansjerów. Tam na to już nie ma co iść, bo tam już właściwie wszystko jest wygrane. Teraz pójdę, pójdę tymi tutaj, tutaj działka za dwie kolejki, tutaj nieźle. O, ten jest tutaj gotowy, w takim razie przylecieć tutaj, tak, tutaj sobie przypłynę, postrzelać. Postrzelamy sobie tutaj troszeczkę. Git. Dobra, niedużo im zrobiłem, ale zaw-, zawsze coś, nie? Em, co ja tutaj chcę zrobić? Właściwie tak, tędy, tędy bym spierdzielił, żeby mnie tutaj mocno jakoś aż... O, shit. Kto to jest? To jest... Nie! What the fuck? Kim byłem? Tymi? Dobra. Em, jednostka bez rozkazów, działka. Niestety nie macie w kogo strzelać. Posiedzicie sobie w tej cytadeli. Mm, co my tutaj mamy? Czy ja chciałbym czymś tutaj ten teges? E, Chciałbym podbić jakieś to miasto. Tutaj te, to miasto by się przydało podbić. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. No ale w sumie przydałoby się, tylko problem polega na tym, że oni mnie mogą bardzo łatwo zniszczyć, e, ponieważ jak będę zakotwiczony, to ja nie wiem, czy to nie jest jakoś tak zaokrętowany, to ja nie wiem, czy to nie jest tak, że oni mnie niszczą na hita, nieważne jaką jednostką jestem, o jakiej sile. Ale tak chyba było kiedyś, teraz już nie mam, nie jestem aż taki słaby, żeby tak mieć, ale, ale i tak chyba wolę nie ryzykować. Publiczna deklaracja Chin. Aha, fajnie, mamy wojnę z Wenecją, bardzo, bardzo fajnie, przyjemnie. Lubię mieć kolejne wojny, ale w ogóle gdzie jest Wenecja? Gdzieś, gdzieś tutaj? Tutaj? Może gdzieś tutaj jest Wenecja? Nawet jeśli to... Po chuj, jak, po jaką cholerę nie? To jest Rio de Janeiro, tu jest Sydon, Sidon. Tutaj coś jest? Nie, bo nie ma czarnego, czekajcie. Może tutaj się zdenerwowali, że tutaj coś robiłem, czekajcie.
Ciężko zbrojni to podbiją? A co tam? Ciężko zbrojni, I choose you. Aha, bo jeszcze nie moja kolejka. No przecież chcę tu. What the fuck? Nie, nie mogę tak sobie o przelecieć. O, o. Tu. To jest Wenecja? Nie, to jest Monako. Gdzie jest ta cholerna Wenecja? Tutaj? Co to jest? Petit Manou? Eee, szki w dupę. Lećcie ciężko zbrojni, I choose you! Pierdut, pierdut. I mamy kolejne miasto. To miasto akurat sobie przyłączymy, bo warto. Tutaj zwierzyna, tutaj ryby, tutaj wszystko fajnie. Jeszcze się rozrośnie na futra, więc, więc to akurat warto. Tylko to sobie wybierzemy produkcję, wybierzemy sobie produkcję oczywiście sądu. Sąd się tutaj zrobi, nie będę go mógł kupić, trudno. Tutaj sobie jedna jednostka pójdzie, a te reszta jednostek to może najpierw się tutaj powiedzmy odświeży. Co się teraz, czym mam się ruszać, co? Wieści państwa miasta, wieści z Sydonu, czy, czy co, jak to tam jest? Chiny ogłaszają światu, że teraz chronią Wenecję, tak. Deklaracja wojny, bla bla bla. Oto lamusy, czy oni mi zabili tych ciężko zbrojnych? O shit, chyba tak. O, czekajcie, tutaj chcę sobie ostrzał. Bombardowanie dwa, o, dokładnie o to mi chodziło. Ty się lecz. Ty działa. Działa sobie strzelą tutaj. Działa chyba wolę, żeby były dział działkami, żeby działka strzelały. Ten sobie strzeli w tych, co tutaj sobie ładnie stoją. Teraz już im zrobi troszeczkę więcej, chociaż pewnie nie aż tak dużo, ale zawsze troszeczkę więcej. Wow, najsik, cztery to już naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie. Ten tutaj ma już tylko niewielką porażkę. Ten tutaj będzie miał, aha, też niewielka porażka, to już się nie spodziewałem. Tylko myślałem, że tutaj będzie troszeczkę lepiej. Mm, wiecie co? Czekajcie, ile kosztują lansjerzy? Ja wiem, że teraz za bardzo nie mogę ich tutaj kupić, ale jakbym się ruszył arkebuzerami. Lansjerzy, zakup. Lansjerzy sześćset czterdzieści, to w następnej kolejce... Aha, nie, stać mnie. Stać mnie, tylko ci arkebuzerzy tutaj sobie stoją, więc arkebuzerów bierzemy tutaj na bok. A tutaj pierdzielniemy sobie ym, lansjerów. Tak, lansjerów, cześć, lansjerzy jesteście tutaj, bardzo się z tego cieszę. Awans jednostki, jaki? Aha, lansjerów właśnie, to w trudnym terenie sobie pierdzielemy, chociaż nie wiem, czy tutaj nie jest sam raczej jasny właśnie teren. Mm, wieści z Sydonu mnie nie interesują. Limity i ograniczenia nie interesują mnie. No, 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 no. Dobra, ci tutaj raczej odpoczywają sobie. To niech sobie odpoczywają, wszystko będzie fajnie w ogóle. Dlaczego ja tych na przykład tutaj nie zgarnę tymi? Cześć, już są moi, pracują dla mnie, dzięki.
Fajnie. Zawsze, zawsze spoko chciałem mieć taki ten. Fajnie, tutaj mamy już miasto, nikt nam się nie wpieprza już na ten mój, na ten mój, nie wiem, system wysp, na tę moją wyspę, po prostu jedną wyspę. Bo nie system wysp, tylko właśnie jedną wyspę, która miała być moja od początku i taki był jej cel. I powiedziałem sobie, że będę miał całą wyspę, dlatego mam też Dublin i Budapeszt dla siebie, a nie tylko, że, że, że podbiłem ich dlatego, że surowce chciałem, bo mogłem się z nimi zaprzyjaźnić, ale po prostu nie chciałem mieć tutaj właśnie jakichś tutaj takich jednostek, za dużo mówię tutaj. No cóż. Dobra, teraz się ruszamy. Niestety strasznie długo trwa kolejka przeciwnika. Niestety nic na to nie poradzę. Mam nadzieję, że po formacie pójdzie troszeczkę lepiej. Chociaż szczerze mówiąc teraz to ja nie wiem, czy ja tak nie zadbam o tego save'a stąd. Chyba, chyba jednak zadbam sobie coś. Popatrzę, gdzie się kopiuje save'y i tak dalej i... I zobaczę, zobaczę, bo w sumie fajnie by było, żeby, żebym miał te swoje save'y. Zwłaszcza, że na razie wcale tak nie przegrywam, jakby się wydawało, że powinienem. Może wiąże się to z tym, że nie, nie jesteśmy na lądzie i musieliby do mnie płynąć. Na przykład ci tutaj, jak jesteśmy połączeni lądem, to mnie, to mnie atakują, nie? Dobra. Ci tutaj wszyscy będą musieli przyjść. Powiedzmy tu. Teraz, teraz ty tutaj lecisz, o tu. Dziewięć kolejek, ja pierniczę. Ym, w trudnym terenie, w trudnym jolo. Nie wiem, gdzie tutaj się pierdzielni. Osiem kolejek. A ty się w sumie jeszcze lecz, a, a wy tam, tam z tyłu, e. O. Nawet tam się zautomatyzujcie, mam was w dupie w sumie. W kim miałem się ruszyć? O, jak miło. Tutaj niewielka porażka, tutaj oczywiście ten sobie strzeli, ale oni się leczą dwa, ja im zadaję cztery, więc jest gites. A teraz im zadałem trzy. No ale to i tak jeden na plusie, nie? Więc fajnie. Niewielka porażka, tutaj niewielka porażka. Słabo coś tutaj idzie. No niestety, niestety. Tymi polec- polecimy sobie tutaj właściwie. Mm, działa. O, działa, to fajnie. Działa sobie polecą tutaj, bo teraz już jest wolne, bo arkebuzerzy idą gdzie indziej. Co w Petersburgu? Ci na razie w sumie może nic, albo pierdzielną sobie tutaj, a niech tutaj coś przyleci. Ale na razie po prostu sobie pierdzielniemy tutaj coś, coś zbudujemy, no bo, bo co? Bo czemu nie? Rycerze czy co? Koszt sto dwadzieścia, żelazo wymagane, tutaj konie wymagane, potężna średniowieczna jednostka piechota. Ja nie chcę średniowiecznej już. Właśnie arkebuzerzy to jest chyba jedna z lepszych. Ale kurna mać, czekajcie. Mm, wybierz produkcję? Nie. Ja chciałem tutaj teraz y, moje ten, moje badania zobaczyć, bo co się tutaj teraz bada? Gwintowanie, a co mi to da? O, chyba lepsze jednostki. Oho, ho, ho.
Strzelców mi da i arsenał mi da. Hu, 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 hu. Dobra, skoro da mi, da mi strzelców, to ja sobie tutaj wybiorę coś, co się zrobi w trzy kolejki, bo za trzy kolejki będę już mógł mieć tych. A dobra, to może pierdzielnę sobie coś innego. Kuter to nie. Twierdzę. Nie, nie ma sensu. Mury też nie. Akwedukt, mam tu problem z żywnością, nie za bardzo. Cuda teraz za długo by trwały. Hmm. Jakąś jednostkę bym sobie pierdzielnął, ale to nie ma sensu za bardzo. Mm. A kiw... Nie no, robotników nie będę robił. Zrobię sobie ten akwedukt, akwedukt. Przynajmniej się przyda na coś, nie? Tak potencjalnie, no ale powiedzmy. Stacjonuj w mieście? Nie, po prostu nic nie róbcie. Nie da się wam, wam po prostu kazać nic. Aha, nie, po prostu stacjonuj w mieście, tak, dokładnie, o to mi chodziło. A wy, wam nie można stacjonuj w tej, w cytadeli? Nie, po prostu oni są w tej cytadeli. No to spoko. Czekajcie, wy tutaj sobie stoicie, tutaj wszystko fajnie, tutaj ten się leczy, ten się leczy. Dobra, następna tura. Dojdziemy sobie do dwieście dwudziestej piątej tury i zakończymy odcineczek. Mam nadzieję, że uda mi się do tego dotrwać i nie wyłączy mi komputera, chociaż no coś czuję, że jest do tego blisko, niestety. No i tutaj z tym się czuję słabo, no ale niestety. Nic na to nie poradzę. Mogłoby, mogliby jeszcze się ruszać szybciej ci, ci przeciwnicy. Kiedyś to było tak łatwo, szybko, było klik, klik i już mogłem się ruszać znowu, a tutaj niestety trzeba czekać i to dość sporo, no nie da się ukryć. Nie, nie czekamy tutaj kurna pięć sekund czy coś, tylko, tylko na jakieś trzydzieści to co najmniej, a trzydzieści sekund to jest naprawdę, naprawdę dużo, zwłaszcza że ten materiał pewnie będzie miał, nie wiem, dwadzieścia pięć minut, pół godzinki, no nie wiem, no nie wiem, trudno mi na to, na to, to, to powiedzieć w sumie. Tutaj jest pięćdziesiąt tur do tego, tego, ja pierniczę, ile to kosztuje wybudowanie tego, bo coś mi się wydaje, że chyba lepiej to, lepiej to ten, wybudować. Czekajcie, tutaj coś się, coś się buduje, czy coś? Może... A tutaj cholera jasna nie ma sensu. Wszystko się tak długo buduje, aż młyn wodny zrobię. Bo czemu nie? Jolo. Czekajcie, ty sobie strzel tutaj. <laughs> Tak sobie po prostu umierają. Tak, spoko. W sumie czemu nie? Ci sobie tutaj przejdą. Myślę, że tymi sobie przejdę tutaj. Tutaj sobie przejdę do miasta właśnie, albo po prostu tutaj. No mam tutaj już całkiem niezłą gromadkę tych ludzi. Tutaj dalej niewielka porażka, ale myślę, że nie, nie, nie ten. Nie powinni tutaj przyjść. Jedna kolejka, a to ich rozpierdzielę. O, tutaj widzę tych. Może być problem, może być problem. Ale chyba nie powinien być. Kosztowny atak, ale... O cholera jasna. Teraz oni, jeśli oni mi ich zniszczą, to się troszeczkę zdenerwuję.
No ale no nic, trudno. O, tutaj mamy ciężko zbrojnych, w trudnym terenie kolejni, o, coś tutaj jeszcze. Wyszkolenie dwa, a co mi tam, chociaż powinienem go w sumie dać też troszeczkę na otwartym, bo tutaj też jest otwarty teren. No i w sumie powinienem to, to zrobić, no ale co tam. Ile mi się to jeszcze będzie robić? Dwie kolejki jeszcze, a to dużo. Ale dwie kolejki, co będę mógł robić przez dwie kolejki? Zrobię sobie kuter, który zautomatyzuję, mam nadzieję, że poleci tam gdzieś na dół. Tam chyba kuter niestety nie jest wsadzony. No i tam się, tam się go wsadzi. Ewentualnie, nie wiem, chyba że jest. Nie, nie ma. No to tyle dobrego, dobra. Tutaj widzę arkebuzerów, ci sobie idą. Tutaj to fajnie. To jest jednostka bez rozkazów, to przyjdźcie sobie tutaj. Mam jeszcze jakieś jednostki bez rozkazów? Ci. Wy to akurat stójcie. Działka to niestety też muszą stać. Coś jeszcze nie. Następna tura. Dobra, w takim razie bierzemy następną turę. I, i git, i git, po prostu gites. Mam nadzieję, że w ogóle podoba wam się ta seria, bo mi się w sumie podoba bardzo. Tylko ostatnio miałem te problemy, ale ogólnie powinno już być wszystko dobrze. Może nawet wrócę do trzech odcinków w tygodniu, chociaż nie wiem, to akurat niekoniecznie trudno mi będzie powiedzieć. Szczerze mówiąc, teraz nie sugerujcie się tym, co mówię, ponieważ no tak sobie tylko gadam właściwie, bo trudno mi powiedzieć, co będzie w tym. Chociaż i tak już powinienem jutro podjąć decyzję, co będzie w tym tygodniu. <gasps> Żyją! O kurna, żyją! O kurna, żyją. Tylko że jeśli dopierdzieli mi jeszcze miasto, albo ten słoń, to, to, to będzie słabo. Mam nadzieję, że nie. Cholera, byłoby naprawdę słabo. Ale oni się już chyba ruszyli teraz. Państwa miasta się ruszają raczej, a nie ten Syjam, który już się ruszył, bo straciłem życie. A to oznacza, że zakończył już swoją kolejkę, czyli jestem potencjalnie bezpieczny, można powiedzieć. Dobra, gites. Oni żyją. To tyle, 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 tyle dobrego, bo z tego się bardzo, bardzo cieszę, że im się udało przeżyć. Co tutaj mogę zrobić? Mogę tutaj przypłynąć właściwie i pierdzielnąć ich tutaj. I ich zabiję w końcu. Fajnie. Aha, bo ja teraz atakuję miasto, racja. Skoro atakuję miasto, to może bym zaatakował miasto jako miasto. Działa by się przydały wtedy. <laughs> Oj, działa by się przydały. Arkebuzerzy sobie przejdą, nie wiem, gdzieś tu. Chociaż nie chcę potem blokować tych. Jakby co, to, to będę musiał zablokować tych. Chyba że ci sobie wtedy przejdą gdzieś tak tutaj. Dobra. To jeśli te działka nie dadzą rady, to ten tutaj jakby będzie coś chronił ich jakby przed tym. Ten sobie po prostu będzie tutaj stacjonował. Tutaj przy, przypłyną następne działka, jakby co. Jakby co, to, to zawsze tutaj mamy kolejne działka. Ten sobie niech przypłynie tutaj. Widzę, że zbieramy tutaj całkiem niezłą armię. Bardzo mi się to podoba. Ale dobra, co my tutaj mamy z tej strony? Z tej strony dzieją się dziwne rzeczy. Tutaj są jakieś... E... Dobra, ci sobie idą. Dlaczego oni idą? Oni się powinni leczyć. Wy się leczcie właściwie. Reszta niech sobie idzie, to mi tam nie przeszkadza. To się, co, co, co się dzieje? Chcą złota. Zaraz podbijemy złoto, tutaj mamy złoto, to zaraz ich podbijemy. Chociaż zacząłem teraz marmur bić, mam nadzieję, że któreś z moich miast lubi marmur. No ale trudno będzie stwierdzić, no cóż. Byłoby fajnie, wiecie co, bez sensu zrobiłem, że, że atakuję to teraz tu.
Yy, no, powinienem się chyba wycofać, tak szczerze mówiąc, bo lepiej podbić najpierw to i tutaj potem mieć przejście do tego i dopiero wtedy... O, trzydzieści dwa defa, ja pierniczę. No ale wtedy dopiero potem tutaj z dwóch stron, jak podbijemy już tutaj to, to, to wtedy podbić to i za, zabrać się za to miasto, za ten ich Sukhothai, Sutotai, Su, Sukotai. No, dobra, następna tura, bo chyba nie mam co za bardzo ze sobą robić. Ostatnie już w tym odcinku, przypominam. Nie chcę robić teraz jakiegoś długiego odcinka, ponieważ boję się, że go stracę. Ostatnio straciłem wczoraj, jak chciałem nagrywać sobie właśnie na, na dzisiaj, bo ta cywilizacja miała być wczoraj jakby, a jest dzisiaj z tego względu, że właśnie wczoraj cztery razy wywaliło mi grę przy tym nagrywaniu, plus każdy ten raz był jakiś, trwał jakieś osiem minut, czy coś takiego, nie no, jeden może cztery, ale od czterech do ośmiu minut i po prostu byłem zmęczony już i po prostu nie miałem, nie miałem siły nagrywać dalej. Ym... Dobra, co tutaj się dzieje? Ci mnie będą atakować, to jest pewien problem. Kosztowny atak, tak? Tutaj atak z dystansu. Właśnie może ten dystansowy tutaj mi pomoże. Gdybym się wytegesował. Chociaż kurna, no te działa mogą tutaj nieźle zdziałać. Zwłaszcza, że działa są e, chyba mocno ulepszone. Co one tutaj mają? E, jednostka może krantować. Krantowanie jest zaliczone, jeśli... A. O, dwadzieścia premii przeciwko miastom i to mi się podoba. Co to jest? Najbardziej zapracowani ludzie świata. No, nieźle im tam poszło, ale ja i tak nie, nieźle. Bardzo, bardzo dobry wynik w sumie. Wintowalnie opracowałem, ja pierniczę. Czekajcie, tutaj kosztowny atak. Ci się na razie tutaj będą leczyć. Co tutaj jest? Tutaj lansjerzy mi się zrobili. Miło. Ym, dojdźcie tak gdzieś, nie wiem. No tak tu, powiedzmy. Ym, w Moskwie co zrobić? Co zrobić w Moskwie? Oczywiście strzelców zrobimy w Moskwie. Gdzie są ci strzelcy? O, są strzelcy. How sweet. Wybierz produkcję. Oczywiście, że też strzelców. Teraz strzelcy pierwsza klasa. Wybierz badania. Właśnie, teraz badania. Jakie tutaj badania pierdzielnąć? Ja pierniczę. Już coś z renesansu, bo widzę, że tutaj kolejna rzecz chyba, bo tutaj dynamitu to się chyba nie opłaca. Więc teraz coś z początku renesansu, bo do epoki przemysłowej na razie chyba nie opłaca się wchodzić. Wypadałoby zrobić prasę drukarską, zadowolenie yy, i zadowolenie, a tutaj mi da kultura, kultura, kultura na razie mi chyba nie jest potrzebna, więc po prostu damy sobie zadowolenie, bo będę miał dużą ilość miast, więc się przyda zadowolenie. Właśnie, mam zadowolenie tylko jeden. <clears throat> Ale to miasto chyba już powoli yy, sobie to ma. Tutaj zostały dwie ten. Jakbym miał kupować ten sąd, to ile? sześćset, to wcale nie tak dużo. Może bym się skusił, jeśli, jeśli nadal ma trwać to dwadzieścia dwie tury, no to hardkorowo. Ja dziękuję za coś takiego. Ci się tutaj stoją, ci tutaj stoją, ci, ci co oni robią, ale oni chyba idą. Jednostka bez rozkazów. Która jednostka jest bez rozkazów? Ta. Może ja bym sobie tutaj przyszedł? Tak o, a może jednak nie. <laughs> Może jednak w takim razie bym tutaj nie przyszedł. Mm, trudno mi powiedzieć, może zaatakuję, ale dwie te naraz. To, to będzie chyba słaby pomysł. Dwie obl- dwa oblężenia naraz, dwie ofensywy naraz. Będę walczył na dwa fronty z własnej, jakby z własnej chęci, a nie tyle z tego, że mnie coś do tego zmusi, jakaś sytuacja czy coś w tym stylu. No tylko z własnej chęci, a to jest po prostu głupie, więc nie będziemy tego robić. Dobra, wykonam ruch do końca, tak żebym, tak żebym jak włączę następnym razem grę, mógł tylko kliknąć yy, dalej i tyle. Tutaj kosztowny atak to na razie nie będziemy tutaj stać. Co to jest? Aha, dobra, to tego nie chcemy na razie. Yy, tutaj to mi coś jakieś te da mnie kosztowny atak. Czy ktoś tutaj ma bezpieczny atak? Arkebuzerzy mają bezpieczny atak, to może w takim razie ci, ci by się wycofali i na to miejsce weszliby, weszli arkebuzerzy. Tylko arkebuzerzy nie dadzą rady przejść, cholera jasna. Ci da, dali radę, ale teraz to już dupa. O, zajebiście mi się udało. Zajebiście po prostu. Um, arkebuzerzy sobie tutaj przejdą, ci sobie przejdą tu. Ci jakoś tutaj troszeczkę się poplątałem z tymi jednostkami, jest ich za... What the fuck, dlaczego nie mają tak mało życia? Czekajcie, niech oni... Aha, bo to są ci. Niech oni spierdzielą sobie tutaj i zaraz ten... Um, no dobra. Coś jeszcze tutaj mam zrobić? Chyba nie mam nic, nic więcej do roboty, więc po prostu za, zapisujemy tutaj sobie teraz gierkę. Mm, oczywiście na let's play, zapisz, zapisz grę. Zapisujemy, tak, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mi się wydaje, że był fajny, ale to moje tylko złudzenia, więc mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!